Witaj na kanale Destination Waiting Room. Kanale, gdzie pacjent może dowiedzieć się więcej o leczeniu za granicą, o podejściu do pacjent design, a także o tym, jak komunikować się z najbliższymi w trakcie ich leczenia długoterminowego. Ja mam na imię Dagmara i dzielę się tutaj moją wiedzą i doświadczeniami zdobytymi przez ostatnie dziesięć lat podczas różnorakich procesów leczenia w Europie Zachodniej.
Witajcie. Przepraszam, nadal brzmię bardzo nosowo, ale jednocześnie chciałam nagrać ten odcinek. Trochę na przekór mojemu nosowemu głosowi. Chciałam nagrać ten odcinek o komunikacji między lekarzem a pacjentem. To jest jedna część tego nagrania. Na pewno jakie pytania warto zadać w gabinecie lekarskim, ale zanim do tego dojdziemy, chciałabym też zwrócić uwagę na to, że zanim dojdzie do komunikacji lekarz-pacjent, jest komunikacja własna, tak? Czyli co mam przez to na myśli? To ty sama ze sobą siedzisz lub sam ze sobą siedzisz i zastanawiasz się nad swoimi dolegliwościami, słuchasz swojego ciała. To jest jedna część. Druga część to przekonania być może jakie masz na punkcie lekarzy, albo też po prostu myślisz sobie, wchodzę do gabinetu, rozmawiam, wychodzę, tyle. O, o czym tu prawić, o czym tu się rozwodzić? Przecież to tylko trwa piętnaście minut. Tylko piętnaście minut. Te piętnaście minut się wydarzy, to ty przez jakiś czas szukasz lekarza, do którego chcesz pójść. Dajmy na to najlepszego specjalisty w swojej dziedzinie, pytasz się znajomych lub sprawdzasz opinię na Google czy na znanym lekarzu, pytasz się być może innych lekarzy i robisz tak naprawdę bardzo dobry wywiad. Albo sugerujesz się jedynie opinią swoich koleżanek, znajomych, może nawet rodziny. Więc to tak średnio trochę trwa. Myślę, że tak w zależności od tego, jaki to jest specjalista, czy to jest duże miasto, to jest więcej niż piętnaście minut. To potrafi trwać nawet do miesiąca. To jest twój czas włożony w to. To jest twój czas, który ty poświęcasz na to, żeby oddać się w najlepsze ręce. Potem oczywiście sprawdzasz, jaka jest cena, możliwość dojazdu i jeżeli jest to blisko domu, no to oczywiście fantastyczne, jeżeli nie, no to wchodzi to też dojazd. Czasami są to na przykład dodatkowo dwie godziny, więc komunikacja Czasami publiczna wchodzi tylko w grę, jeśli ci się zepsuł samochód, albo jeżeli po prostu łatwiej jest dojechać tramwajem. Innymi słowy, mit piętnastu minut spotkania wizyty lekarskiej jest czystym mitem, dlatego że ty poświęcasz przed umówioną wizytą bardzo dużo czasu danemu lekarzowi, jeszcze go personalnie nie znając. Więc uszanujmy ten czas i zastanówmy się nad kilkoma rzeczami. Po pierwsze, jeżeli wybrałaś się na wizytę, czy wybrałeś na wizytę lekarską, to znaczy, że coś ci dolega. Skoro coś ci dolega i wiesz konkretnie, że nie jest to coś, co minie w tydzień, wychodzę z założenia, że idziesz do lekarza, któremu chcesz i możesz, jesteś w stanie zaufać. Tutaj bym chciała zapauzować i od tego tak naprawdę chciałam zacząć odcinek. Od zaufania w stosunku do lekarzy. Czy ogólnie ufasz lekarzom i czy już na samym wstępie wstępów podchodzisz do lekarzy z lekką dozą nie tyle niesympatii, ale może braku lub ograniczonego zaufania? Czy uważasz, że mają nad tobą władzę albo nie jesteście ró- równi w hierarchii społecznej, bo z takimi głosami też się spotkałam. Czy idziesz tam i wiesz, że lekarz może być gburem? Lub ty uważasz, że i tak będzie gburem, nie wysłucha cię, twoje dolegliwości zmarginalizuje, uzna je za mało istotne i wyjdziesz stamtąd często takim poczuciem braku wysłuchania i zrozumienia? Czy uważasz, że lekarz może być twoim partnerem przy podejmowaniu decyzji dotyczącej twojej opieki zdrowotnej? Czy raczej taka myśl w ogóle nie cho- przychodzi ci do głowy? Czy raczej odczuwasz lęk i wstyd przed lekarzem, nawet jeśli będziesz cały czas w ubraniu? Czy ufasz sobie bardziej, czy ufasz lekarzowi bardziej? W takim znaczeniu pytam o to, czy jeżeli lekarz zasugeruje coś, co jest niezgodne z tobą, albo czujesz inaczej, albo podpowiada ci twoja intuicja, szósty zmysł, że to nie będzie dla ciebie dobre, czy będziesz w stanie otworzyć się na rozmowę, czy mimochodem zgodzisz się, bo przecież lekarz wie lepiej? I lekarz wie, o wiele, wiele, wiele więcej niż ty. Natomiast bez twojego wglądu nic nie zadziała albo zadziała mizernie. Bo jeżeli lekarz przepisze ci leki, których ty nie chcesz brać albo brała się w przeszłości, niestety były skutki uboczne, to tak na dobrą sprawę po co przepisuję tą receptę? Słyszycie, czy sami słyszycie, jest bardzo dużo pytań, które wybrzmiały być może poważnie, być może po raz pierwszy. Pytań, których często nie słyszysz albo nie dopuszczasz do słyszenia. Nie rozmawia się o tym w, gro-, w grupach, w grupach kobiet, w gronach najbliższych. Zawsze mnie to smuci, dlatego że wchodzimy do gabinetu lekarskiego siłą rozpędu zmęczone, z przekonaniami, że to i tak będzie czasem kiepska wizyta, bo naczytałyśmy się różnych rzeczy. Ja mówię o sobie również w internecie i cóż, no po prostu potrzebuję szybko skierowania, nieważne kto je wystawi. Tak, ja też tak czasem robię. Natomiast dla mnie osobiście jest bardzo ważne, żeby wejść do gabinetu lekarskiego bez przekonań, z podejściem takim, że mimo że ten człowiek będzie trzymał skalpel w ręku, to jednak w rozmowie jesteśmy partnerami. Hierarchicznie czasami tak było, moje życie zależało od lekarza. Moje zdrowie ciąży, życie moich dzieci również. To jest niezaprzeczalny fakt. Natomiast w rozmowie zawsze byliśmy partnerami. Nigdy też nie podchodziłam do lekarzy w ten sposób, że tak jak to słyszałam od niektórych moich znajomych, a dzisiejsza wizyta albo dzisiejszy zabieg kosztuje tyle, pewnie mm, lekarz potrzebuje na alufelgi czy nowy system nagłaśniania, albo zbiera na kolejnego laptopa. Nie uważam, że rozmowa na ten temat jest dobra, bo zawsze stawia wtedy nas, pacjentów, w takiej kategorii gorszej kasty, jeżeli w ogóle powinno się używać takiego stwierdzenia. I rozumiem, że część kobiet jest niezadowolona i absolutnie ma do tego zasadność, ile kosztują wizyty prywatne i jak one wyglądają. Natomiast kiedy skupiamy się na tym tylko i wyłącznie, wchodzimy na wizytę podenerwowane, złe, że musimy wydać pieniądze, przekonane, że tak na dobrą sprawę lekarz i tak nam nie pomoże i, i już podchodzimy do tego, że nie tyle lekarz to mój wróg, ale i tak nic z tego nie będzie i tak zamykamy się często w sobie i tak po prostu nie siadamy do stołu negocjacyjnego, jak ja to mówię, albo do panelu dyskusyjnego tylko po prostu siadamy po dwóch różnych krańcach biurka i dzieli nas Rubikon, co powoduje, że często już tak na dobrą sprawę nie zajdzie żadna komunikacja, bo my nie chcemy, żeby zaszła, bo już po prostu nie dajemy drugiej stronie często szansy. A co jeśli druga strona dostaje od nas szansę, a tej szansy nie tyle nie wykorzystuje, co po prostu jesteśmy kolejnym pacjentem trzysta pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt za piętnaście minut. Cóż, po pierwsze, spójrzmy wprawdzie w oczy, to ty wybrałaś tego lekarza, zdecydowanie płacisz mu, więc to jest coś, to jest ten koncept, z którym ja myślę, że i lekarze, i pacjenci mają problem. Płacę pieniądze, czyli tak na dobrą sprawę jest to, co? Nic innego jak umowa konsumencka. Zanim zostanę pacjentem, to ja też jestem konsumentem, co oznacza, że oprócz opinii w internecie też mogę po prostu wymagać jakości usługi. Jedną, jedną z tych części jest rozmowa. Oprócz wykonania, dajmy na to, czego tam potrzebujecie, czy badań laboratoryjnych, czy omówienia wyników, też przysługuje Wam prawo niepisane do jakości rozmowy. I myślę, że warto też się na tym skupić. I ja mogę z mojej strony opowiedzieć, że wybieram lekarzy bardzo różnych, jeśli chodzi o zdolności konwersacji, ale zawsze te, te, te zdolności są adekwatne do tego, w jakim momencie życia jestem. To znaczy, jeżeli potrzebuję bardziej empatycznego lekarza w danym momencie mojego życia, idę do bardziej empatycznego lekarza. Jeżeli potrzebuję załatwić sprawę szybko i idę po skierowanie, idę do lekarza, który załatwia sprawy w Ale tym samym to, jakiego lekarza szukam, odzwierciedla to, kim w danym momencie jestem, czy w jaki, na jakim etapie życia, albo czego oczekuję po prostu od ludzi wokół mnie w danym momencie mojego. Jeszcze do tego konceptu pieniędzy, bo myślę, że jest to szczególnie w Polsce taki dość trudny temat. Po pierwsze, to są, ja podchodzę do sprawy pie-, pieniędzy dosyć, tak myślę, nie wiem, czy projektowo. Nie płacę, to wymagam, tylko to są moje pieniądze, to jest moja inwestycja. Ja bardziej patrzę na to, że płacę lekarzowi i mogę zapłacić więcej, przychodzić rzadziej, ale to jest moja inwestycja. Zawsze podchodzę do tego tematu w ten sposób. Ja inwestuję w to, żeby być zdrową, Żeby mój lekarz był najlepszy dla mnie, też inwestuję w to mój czas, bo muszę dojechać, bo muszę go odnaleźć, bo to zajmuje czas. Więc dla mnie sprawa pieniędzy i płacenia to jest inwestycja, ale też to, że bez względu na to, czy to jest tylko operacja, czy to jest U S G, chcę mieć lekarza po swojej stronie. Chcę mieć lekarza, który traktuje mnie jak partnera i nie jest to łatwe. Pamiętam, jak kiedyś siedziałam z koleżanką i ona mówi: wow, ale ty masz tych fajnych lekarzy, zawsze ich tak, ja, jak to jest, że ty ich znajdujesz? I <laughs> ja parskłam śmiechem wtedy, powiedziałam jej, wiesz co, no ja ich szukam. I każdy lekarz w mojej wieloletniej historii wszystkich możliwych ginekologicznych chorób prawie jest inny, na inny etap mojego chorowania, zdrowienia, bo mam inne potrzeby i to jest dla mnie też normalne. To jest ta część, która być może, nie chciałam, żeby została przegadana, chciałam, żebyście spojrzały, spojrzeli na to, że zanim się odbędzie rozmowa, to jest trochę jak ja pamiętam kiedyś udzielałam takiego wywiadu w radio na temat tego, że czasami to jest dla wielu osób, to jest takie postrzeganie lekarza przez pryzmat randkowania. Mam na myśli? Chodziło mi o to, że idziesz na randkę nie z ziutkiem, który spożywa alkohol pod budką, tylko wybierasz kogoś, z kim chcesz iść na randkę. Lekarza też należy wybrać, należy temu poświęcić czas. I skoro to robisz, skoro to ma dla ciebie znaczenie, skoro ty się do tego przygotowujesz, to warto od samego początku do samego końca zostać w tej energii decyzyjności, sprawczości i tego, że ty prezentujesz się jako osoba odpowiedzialna i przygotowana do tej rozmowy. I że zanim ta rozmowa będzie miała miejsce, ta wizyta lekarska się odbędzie, żebyś zdała sobie sprawę, z czym tak naprawdę ty wchodzisz do tego gabinetu, omijając, pomijając dolegliwości, czy ty naprawdę jesteś w stanie zaufać temu lekarzowi, czy to jest lekarz, którego chcesz na ten moment, czy on ci odpowiada, czy po, jeżeli po pierwszej wizycie ci nie odpowiada, to czy jesteś w stanie go zmienić, czy machniesz ręką. I tutaj podałam ten przykład z randkowaniem, dlatego że Bardzo dużo osób, z którymi rozmawiam, a wiesz, już zostałam, no bo przecież poszłam, to co będę zmieniać? No tak, ale czy tak wybierałaś swojego męża? Że no o, był w tej samej klasie w liceum i w sumie no nie chciało mi się szukać, no to został. To może dla Was brzmieć kolokwialnie albo potocznie. Natomiast wydaje mi się, że najważniejsze relacje w naszym życiu są relacjami, o które się dba i często też wybieramy te osoby, które mają impact factor, jak ja to mówię, na nas, a lekarz ma, więc dlaczego, dlaczego po prostu nie znaleźć kogoś, przy kim będziemy się czuć dobrze? Ale nie znajdziemy tej osoby, tak ja myślę, dopóki nie odpowiemy sobie na te pytania, czy bez względu, czy wchodzimy do gabinetu i nieważne kto tam jest, my i tak czujemy się nieadekwatnie. To poczucie bycia adekwatną, bez względu na to, w jakim momencie je-, życia jesteście, i też wiem, że dla wielu osób, słuchaj, w tym momencie to jest dramat, po prostu czasami tak jest. Myślę, że spotykacie też tam drugiego człowieka, pamiętajcie o tym. Ja to spotkanie zawsze zaczynam od chwili ciszy. Po pierwsze dlatego, że wiem, że wchodzę po pacjencie, po drugie dlatego, że wiem, że zaraz albo właśnie w tej przerwie pomiędzy jednym a pacjentem a drugim była czytana moja karta, lub też dopiero poznam tego lekarza, więc daję sobie i jemu, jej czas na to, żebyśmy mogli poznać się od nowa albo po raz pierwszy się poznać. Natomiast też chciałabym tutaj zaznaczyć, bo to były te przygotowania przed rozmową, natomiast teraz są te kluczowe trzy pytania w gabinecie lekarskim i oprócz oczywiście dobrze spisanych dolegliwości. Jeśli chodzi o dolegliwości, to od nich zacznę. Wiem, że każda z nas robi zakupy. Jak jest więcej niż pięć rzeczy, ja sobie zapisuję je na karteczce w telefonie, w aplikacji, gdziekolwiek, żeby ich nie zapomnieć. Bo często tak jest, że idziemy tylko po papier toaletowy i potem kupujemy wszystko oprócz tego papieru, po który przyszłyśmy. I tak jest też u lekarza. To jest to, że to jest ten klucz przygotowania, bo jeżeli nie mam niczego spisanego i nie mogę na to spojrzeć, nie mogę rozmawiać na ten temat, na tematy, które są dla mnie ważne, to w takim razie zapomnę o tym często, bo jest emocjonalnie, bo się dowiem, że U S G wyszło nie tak, albo cokolwiek innego.
I stracę z pamięci to, po co przyszłam. To jest normalne. Wizyta u lekarza często jest emocjonalnym momentem i potem wychodząc od lekarza mamy takie, kurczę, a nie powiedziałam tego, tego, no jeszcze zapomniałam o tamtym. Dlatego te dolegliwości, które macie, warto spisać i mieć czasami w telefonie, nie, nie wiem, na karteczce, w notesiku, ale po prostu nie zapominajcie o sobie, bo życie jest tak szybkie i często po prostu miałyście zły dzień do siedemnastej, macie wizytę u lekarza o osiemnastej trzydzieści i po prostu zanim wejdziecie w rozmowę, w konwersację, zanim sobie przypomnicie to wszystko, to już wizyta jest skończona. A to są wasze pieniądze i wasz czas. A teraz trzy pytania, które zawsze mi towarzyszą. Jakie są moje możliwości? To jest pierwsze pytanie, które otwiera konwersację, bo tak na dobrą sprawę, jeśli chodzi, nie wiem, o wszelkiego rodzaju cysty, złamania, problemy zdrowotne, warto od tego zacząć. Jakie są moje możliwości? Bo zawsze, wierzcie mi, zawsze są jakieś możliwości i zawsze są opcje. Warto o tych opcjach porozmawiać. Drugie pytanie, co to znaczy w mojej sytuacji? To jest pytanie, które ja mam wrażenie, ja sama zadaję bardzo rzadko, natomiast, mm, natomiast to jest według mnie podstawa. To są pytania, jak patrzycie, jakie są moje możliwości, co to znaczy w mojej sytuacji. To są pytania neutralnie, emocjonalne, nie, neutralne, nie, nie noszą żadnych nośników emocjonalnych, bo wiem, że wiele osób i tak jest już poddenerwowanych samym faktem bycia u lekarza, samym faktem, że coś jest nie tak, że coś boli. Dlatego najlepiej zejść na jak najbardziej neutralny ton. To nie jest zawsze możliwe. Natomiast na te pytania lekarz będzie w stanie odpowiedzieć neutralnie i też dajecie szansę lekarzom, którzy są bardziej teoretyczni, małomówni, żeby mogli się wypowiedzieć. I trzecie pytanie, jakie są plusy i minusy, wady czy zalety danych opcji, czy danych możliwości w tej sytuacji? Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie. Pytanie o tym, o konsekwencji danego leczenia czy danego sposobu leczenia, to jest bardzo rzadkie pytanie, natomiast to jest też pytanie, które będzie dotyczyć ciebie. To ty ponosisz wszelkie konsekwencje wyborów, których czasami nie jesteś osobą decyzyjną. Po prostu, okej, lekarz tak powiedział, takie są konsekwencje. Przecież to jest twoje zdrowie, to jest twój czas, to są twoje pieniądze i to jest tak na dobrą sprawę lekarz, którego wybrałaś. Więc od samego początku to ty prezentujesz się w ten sposób jako partner. I wiem, że są osoby, które mnie słuchają, Z, i z różnych powodów nie mogą być w bardziej neutralnym, nie chcę powiedzieć nastroju, nie mogą być neutralne, są zbyt przejęte swoim stanem zdrowia lub ich stan zdrowia jest tak poważny. I zawsze powtarzam, słuchaj, masz na pewno koleżankę albo partnera, albo osobę z twojego najbliższego, z rodziny, najbliższego grona znajomych, która sobie w tej sytuacji świetnie poradzi, bo to jest, ona jest obserwatorem, jest to dla bardziej neutralne, może negocjować, może rozmawiać, może się żywo interesować, jest pozbawiona nośnika emocjonalnego w tej rozmowie z lekarzem. Weź ją ze sobą na to spotkanie. Tak jak introwertycy biorą ekstrawertyków, bo nie potrafią, nie, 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 nie zdobyli być może takich kompetencji w gabinecie lekarskim. Dla ekstrawertyków to jest po prostu ocean możliwości. I jedni, i drudzy są po prostu zadowoleni. Dla, dla introwertyk dlatego, że ktoś za niego zrobi to, co jest dla niego najtrudniejsze, czyli będzie rozmawiał. Oczywiście po wcześniejszym ustaleniu pewnych faktów. A ekstrawertyk będzie miał osobę do rozmowy. Nie można być szczęśliwszym. Wilk syty i owca cała. Tym może trochę śmiesznym fragmentem chciałam zakończyć. Mam nadzieję, że ten odcinek, który jest troszeczkę inny, pozwoli Wam przemyśleć, spojrzeć na tą komunikację lekarza i pacjenta troszeczkę inaczej. Przede wszystkim, że jest to Wasza komunikacja do człowieka, którego wybraliście. Poświęcacie temu swój czas, przygotowaniom, nawet jeżeli nie myślicie, że są to przygotowania, to tam jest Wasza praca włożona. Życzę Wam, żeby podczas wizyty lekarskiej ta Wasza praca przyniosła jak najlepsze owoce.